Na pewno się zaszczepię. Dlatego, że to jest jedyny sposób, żebyśmy wrócili do takiego życia, jakie było wcześniej. Dlatego, że nie mogę zaszczepić moich dzieci, bo szczepionki nie są na razie dopuszczone do szczepienia dzieci. Jedynym sposobem, żeby je ochronić, jest szczepienie mnie i wszystkich rodziców. I dlatego, że moi starsi wiekiem rodzice są też narażeni na konsekwencje zakażenia koronawirusem, jedynym sposobem, żeby ich ochronić, jest szczepienie i mnie, i ich. Tak, wszystkie badania, dobrze przeprowadzone badania, potwierdzone przez agencje regulacyjne i w Stanach Zjednoczonych, w Europie świadczą o tym, że te szczepionki są skuteczne i wszystko wskazuje na to, że odporność po nich jest również silniejsza i bardziej długotrwała w stosunku do odporności, która się wytwarza po przejściu choroby. Te szczepionki są dobrze przebadane, te szczepionki są również bardzo nowoczesne. Wiadomo o tym, że pewnego rodzaju działania niepożądane mogą wystąpić, na przykład ból w miejscu ukłucia, czy ból ramienia kolejnego dnia, mogą być stany podgorączkowe, czy nawet gorączka, czy osłabienie kolejnego dnia po szczepieniu, ale to są objawy, których ja się nie boję, ponieważ jestem pewien, że ich wystąpienie świadczy o tym, że mój układ odpornościowy rozpoznał szczepionkę i będzie rozpoznawał również wirusy, że on przystąpi do pracy. Szczepimy się, żebyśmy wrócili do takiego życia, jakie znamy i lubimy z przeszłości.